Cześć, nazywam się Beata, a Ty słuchasz właśnie audycji o różnych aspektach znormalizowanych systemów zarządzania, czyli w potocznym języku ISO. Już od 10 lat pomagam firmom we wdrażaniu systemów, uporządkowaniu dokumentacji systemowej oraz w audytach. Z wykształcenia jestem doktorem nauk ekonomicznych, a doktorat pisałam w Katedrze Znormalizowanych Systemów Zarządzania. Dokonam wszelkich starań, by w tym podcaście łączyć wiedzę teoretyczną z praktyczną. Moim celem jest uzbrojenie przedsiębiorców, studentów, być może przyszłych przedsiębiorców i innych pracowników zajmujących się systemami zarządzania w wiedzę na temat standardów i norm zarządzania biznesem. Jeżeli w Twoim życiu zawodowym mierzysz się z systemami zarządzania biznesem, ten podcast jest dla Ciebie.
Odcinek 11. Audyty systemów zarządzania. Dzisiejszy odcinek poświęcony będzie audytom. Zacznę od krótkiego omówienia, czym jest audyt, jakie są cele audytu oraz jakie są rodzaje audytu. Następnie pokrótce omówię podstawowe definicje związane z audytem oraz przedstawię zasady audytowania. Na koniec omówię poszczególne etapy audytu. Zacznijmy od definicji oraz od celu audytu. Audyt jest to systematyczny, niezależny i udokumentowany proces uzyskiwania dowodu z audytu oraz jego obiektywnej oceny w celu określenia stopnia spełnienia kryteriów audytu. Celem audytu może być ocena istniejącego systemu zarządzania w organizacji, czyli stwierdzenie, czy wszystkie działania podejmowane w zakresie systemu są realizowane w zgodzie z odpowiednimi procedurami, instrukcjami stanowiskowymi, stwierdzenie, czy system zarządzania jest zgodny z tym, co zaplanowano, czyli z zaplanowanymi ustaleniami, oraz stwierdzenie, czy system jest właściwie wdrożony i utrzymywany. Kolejnym celem audytu może być ocena i ewentualne usprawnienie istniejącego systemu, dostarczenie kierownictwu bądź też klientowi audytu informacji o wynikach audytu, no a także certyfikacja systemu bądź też w przypadku audytów drugiej strony kwalifikacja dostawcy. Zgodnie z etyką audytorów, a także z uwagami zawartymi w normie ISO 19011, normie poświęconej wskazówkom audytowania systemów zarządzania, audyt nie ma charakteru kontroli ani inspekcji. Audytor nie jest upoważniony do wydawania autorytatywnych rad i poleceń, sprowadza się wyłącznie do stwierdzenia, czy stan faktyczny w danej dziedzinie jest zgodny z ustalonymi założeniami, czy wdrożony system zarządzania jest zgodny z normą, na którą przeprowadza się audyt. No a następnie wprowadza się do określenia zauważonych niezgodności. Audyty niosą ze sobą wiele korzyści. Przede wszystkim dają organizacji możliwość poprawy, bądź też wskazują te obszary, które mogą być poprawione w organizacji. Dają możliwość monitorowania problemów i szybkiego podjęcia ewentualnych działań zapobiegawczych, żeby nie dopuścić do wystąpienia poważnych konsekwencji. Audyty zazwyczaj zwiększają zaufanie klientów i zainteresowanych stron do działalności prowadzonej przez organizację, wspomagają rozwój dostawców, a także umożliwiają uzyskanie opinii dotyczącej wdrożonych działań zapobiegawczych, wdrożonych działań korygujących. Są różne rodzaje audytów. Wyróżniamy audyty zewnętrzne oraz audyty wewnętrzne. Audyt wewnętrzny inaczej jest nazywany audytem pierwszej strony i jest to mechanizm nadzoru przez kierownictwo oraz narzędzie ciągłego doskonalenia w organizacji. Audyt wewnętrzny jest wykonywany przez pracowników danej organizacji, przez audytorów wewnętrznych. Drugim rodzajem audytu jest audyt zewnętrzny i ten audyt dzieli się z kolei na audyt drugiej strony lub audyt trzeciej strony. Audyt drugiej strony jest to tak zwany audyt klientowski lub audyt dostawcy. Występuje wtedy, gdy albo do naszej organizacji przyjeżdża klient w celu wykonania audytu, albo z kolei my jedziemy do naszego dostawcy, żeby wykonać audyt w jego organizacji. Audyty drugiej strony mają głównie na celu ocenę dostawców, kwalifikację dostawców, ocenę wyrobów dostawców, no i wspomagają doskonalenie systemów u dostawców. Trzecim rodzajem audytu są audyty trzeciej strony, czyli audyty certyfikujące. Są to również audyty wchodzące w skład audytów zewnętrznych i audyty certyfikujące są przeprowadzane przez jednostki certyfikujące i mają na celu niezależne potwierdzenie zgodności systemu zarządzania. No a także często w niektórych branżach audyty certyfikujące mają na celu ograniczenie ilości audytów drugiej strony, czyli audytów prowadzonych przez klientów, ponieważ certyfikat wydany przez jednostkę certyfikującą przez stronę trzecią jest dowodem na to, że system zarządzania w naszej organizacji spełnia wymagane kryteria. Poza podziałem audytów ze względu na stronę przeprowadzającą audyt, czyli audyty pierwszej, drugiej i trzeciej strony, audyty można podzielić również ze względu na zakres audytu. Mogą to być audyty całego systemu zarządzania bądź audyty konkretnego procesu czy produktu. W kolejnej części chciałabym omówić podstawowe definicje związane z audytami, które są istotne dla zrozumienia tego tematu.
Audytowany jest to organizacja poddawana audytowi. Audytor jest to osoba mająca kwalifikacje do przeprowadzenia audytów. Zespół audytujący jest to jeden lub więcej audytorów przeprowadzających audyt. Mogą oni być wspomagani przez tak zwanych ekspertów technicznych, jeżeli jest to wymagane, czyli przez osoby, które służą zespołowi audytującego z jakąś specjalistyczną wiedzą bądź umiejętnościami. Klient audytu jest to osoba lub organizacja występująca o wykonanie audytu. Kolejnymi pojęciami, które są często mylone, jest program audytu i plan audytu. Program audytów jest to zestaw audytów zaplanowanych w ramach czasowych. Zazwyczaj taki program audytu planuje się na rok. Żeby ustalić częstotliwość audytów w programie, należy wziąć pod uwagę kilka elementów. Przede wszystkim jest to znaczenie obszaru, znaczenie audytowanego procesu. Im dany proces, dany obszar ma większe znaczenie dla organizacji, tym częściej będzie audytowany. Kolejnym elementem, który należy wziąć pod uwagę, są wyniki z poprzednich audytów. Jeżeli w danym procesie wystąpiły niezgodności w poprzednim audycie, będzie on również częściej audytowany. Kolejnym elementem, który często jest brany pod uwagę, są to zmiany występujące w danym obszarze, w danym procesie, na przykład wprowadzenie nowych metod, nowych technologii, bądź też jakieś inne zmiany organizacyjne. Również bierze się pod uwagę wykazane niezgodności lub problemy w określonym obszarze. Plan audytu jest to z kolei opis działań oraz ustaleń organizacyjnych związanych z konkretnym audytem. Plan audytu zazwyczaj zawiera cele i zakres audytu, identyfikację osób odpowiedzialnych za dziedziny związane z audytem, identyfikację członków zespołu audytującego, język, w jakim będzie przeprowadzany audyt, datę i miejsce wykonania audytu, identyfikację komórek organizacyjnych, które będą objęte audytem, czas rozpoczęcia i czas trwania każdej czynności podczas audytu, czy też harmonogram poszczególnych spotkań, na przykład spotkania otwierającego i spotkania zamykającego. Kolejnymi definicjami związanymi z audytami są kryteria audytu oraz zakres audytu. Kryteria audytu jest to zestaw polityk, procedur lub wymagań stosowanych jako odniesienie, czyli są to dokumenty, zasady odniesienia, na przykład wymagania normy, wymagania prawne, procedury, instrukcje, dokumenty klienta, zapisy w umowach bądź też inne dokumenty ustanawiające określone kryteria. Natomiast zakres audytu są to granice audytu, czyli zakres i szczegółowość audytu. Może to być dany obszar audytu, dany dział, jakiś konkretny proces, bądź też jakiś konkretny produkt. I ostatnim takim pojęciem, które chciałabym omówić, jest to pojęcie dowodu z audytu. Dowód z audytu jest to zapis, stwierdzenie faktu bądź też inne informacje, które są istotne dla kryteriów audytu i które są możliwe do zweryfikowania.
W kolejnej części chciałabym przedstawić 6 zasad audytowania, które zostały omówione w normie ISO 19011. Pierwszą zasadą jest postępowanie etyczne. Etyka, uczciwość, zaufanie, rzetelność podczas realizacji audytu jest to podstawa profesjonalizmu audytora. Drugą zasadą jest rzetelne prezentowanie wyników, obowiązek bycia obiektywnym oraz obowiązek przedstawiania spraw zgodnie ze stanem faktycznym, czyli przedstawiania ustaleń z audytów, raportów z audytów zgodnie ze stanem, jaki faktycznie funkcjonuje w organizacji. I tutaj należy podkreślić, że wszelkie nierozstrzygnięte lub rozbieżne opinie pomiędzy zespołem audytującym a audytowanym powinny być odnotowane w raporcie. Trzecią zasadą audytowania jest należyta staranność zawodowa. No i tutaj mówimy o pracowitości, rozsądku w audytowaniu, znajomości wymagań normatywnych i zasad prowadzenia audytu. Ważnym czynnikiem w tej kwestii jest również, aby audytorzy mieli odpowiednie kompetencje i odpowiednie kwalifikacje. Czwartą zasadą audytowania jest niezależność w stosunku do audytowanego obszaru. Audytorzy muszą być niezależni w stosunku do obszaru, który audytują, oraz bezstronni, obiektywni i wolni od uprzedzeń, wolni od konfliktu interesów. Piątą zasadą jest podejście oparte na dowodach. Dowód z audytu powinien być weryfikowalny. Audyt jest prowadzony w ograniczonym czasie i z użyciem ograniczonych zasobów. Jest on oparty na próbkach dostępnych informacji. Natomiast odpowiedni dobór takich próbek związany jest ściśle z zaufaniem, jakie można mieć do wniosków z audytu. Szóstą zasadą audytowania jest myślenie oparte na ryzyku. Ta zasada została dodana do normy ISO 19011 w ostatniej rewizji tej normy w 2018 roku. Myślenie oparte na ryzyku ma na celu zapewnienie, że audyty koncentrują się na sprawach istotnych dla klienta audytu oraz na osiąganiu celów programu audytu. Podejście oparte na ryzyku powinno być obecne we wszystkich fazach audytu: w fazie planowania, fazie prowadzenia audytu oraz w fazie raportowania. W ostatniej części chciałabym przedstawić etapy audytu, czyli typowe działania audytowe. Audyt rozpoczyna się zwykle od takiego etapu nazywanego inicjowaniem audytu. Inicjowanie audytu polega na wyznaczeniu audytora wiodącego, określeniu celów, zakresu kryteriów audytu, określeniu wykonalności audytu, czyli dostępności odpowiedniej informacji do planowania audytu oraz adekwatnego czasu i zasobów.
A także podczas inicjowania audytu następuje zazwyczaj początkowy kontakt audytora z audytowanym i tutaj audytor wnioskuje o dostęp do dokumentów, wspólnie określane są zasady bezpieczeństwa w danym miejscu oraz dokonywane są ustalenia dotyczące audytu. Drugim etapem jest przeprowadzenie przeglądu dokumentów. Przegląd dokumentacji polega na zapoznaniu się audytora z daną organizacją, z obszarem audytowanym, z procesem. Obejmuje zazwyczaj analizę struktury organizacyjnej, określenie czasu potrzebnego do przeprowadzenia audytu, a także wstępną weryfikację zgodności z normą. Przed rozpoczęciem audytu audytor zazwyczaj zapoznaje się z polityką jakości, z mapą procesów, procedurami, instrukcjami, z wnioskami z poprzednich audytów oraz z informacjami na temat wyrobów niezgodnych z wymaganiami. Kolejnym etapem jest przygotowanie działań audytowych realizowanych na miejscu. Ten etap obejmuje przygotowanie planu audytu, czyli określenie potrzebnego czasu, dobór członków zespołu audytującego, opracowanie list kontrolnych oraz ustalenie wszelkich aspektów logistycznych, czyli aspektów związanych z podróżą, zakwaterowaniem, z transportem, a także z ewentualną wymaganą odzieżą ochronną, która musi być stosowana na miejscu. Kolejnym etapem jest prowadzenie działań audytowych na miejscu. Ten etap rozpoczyna się spotkaniem otwierającym. Spotkanie otwierające powinno obejmować takie elementy jak przywitanie i przedstawienie zespołu, przypomnienie celu i zakresu audytu, omówienie i potwierdzenie planu audytu, a także ustalenie przewodników, potwierdzenie dostępności osób, zasobów i omówienie wszelkich spraw organizacyjnych i potwierdzenie spraw związanych z poufnością audytu. Podczas prowadzenia działań audytowych na miejscu następuje również zbieranie i weryfikowanie informacji. I tutaj źródłami dowodów mogą być zarówno rozmowy z pracownikami, mogą być obserwacje działań i warunków otoczenia oraz środowiska pracy. Źródłami dowodów mogą być również dokumenty, takie jak na przykład polityka jakości, czy też polityka środowiskowa, polityka BHP, cele, plany, procedury, instrukcje, licencje, pozwolenia, różnego rodzaju specyfikacje techniczne, rysunki, umowy, zamówienia. Również dowodami mogą być zapisy z kontroli, sprawozdania ze spotkań, raporty z audytów, zapisy z programów monitorowania, wyniki monitorowania i pomiarów, a także wszelkiego rodzaju zapisy z informacji zwrotnych od klienta oraz innych stron zainteresowanych, na przykład dostawców, a także źródłem dowodów mogą być wszelkiego rodzaju bazy komputerowe.
Podczas prowadzenia działań audytowych na miejscu audytorzy opracowują ustalenia z audytu. Dobrą praktyką jest prowadzenie notatek na bieżąco. Notatki powinny być maksymalnie zwięzłe i konkretne, czyli przedstawiać konkretne liczby, fakty, dane. Notatki powinny uwzględniać nazwisko i stanowisko rozmówcy, numer i wydanie dokumentu, numer zapisu protokołu raportu, a także powinny być maksymalnie dokładne w oznaczeniu np. numeru partii materiału, przyrządu pomiarowego, maszyny, urządzenia, detalu, części wyrobu, a także opis położenia działu, komórki organizacyjnej, stanowiska pracy oraz czasu i miejsca wykonywania badań audytowych. Ostatnim etapem prowadzenia działań audytowych na miejscu jest spotkanie zamykające. Spotkanie zamykające ma na celu przedstawienie ustaleń oraz wniosków z audytu w taki sposób, aby były one zrozumiałe i potwierdzone przez audytowanego. Podczas spotkania zamykającego zazwyczaj uzgadniany jest termin przedstawienia planu działań korygujących. Spotkanie to prowadzi audytor wiodący, który informuje audytowanego o sytuacjach napotkanych w trakcie audytu. Tutaj warto podkreślić, że wszelkie rozbieżne opinie powinny zostać przedyskutowane i zanotowane w raporcie. Kolejnym etapem działań audytowych jest przygotowanie, zatwierdzenie i rozpowszechnianie raportu z audytu. Raport z audytu powinien zawierać takie informacje jak skład zespołu audytorów, datę przeprowadzenia audytu, cel i zakres audytu, obszary audytowane, opis niezgodności bądź też obserwacji, a także daty sporządzenia raportu, podpisy audytorów, no i wnioski z audytu. Audytor musi być pewny, że zostały udokumentowane kompletne i obiektywne dowody zgodności i niezgodności. I tutaj należy podkreślić, że wszelkie wątpliwości powinny działać na korzyść audytowanego. Wykrytą niezgodność należy jak najlepiej udokumentować, opisując co wykryto, gdzie wykryto, na jakiej podstawie oraz jakie są dowody. Audytor musi również odnieść niezgodność do wymagań zawartych w normie, procedurze, instrukcji bądź też innych dokumentów referencyjnych. Kolejnym etapem jest zakończenie audytu. Audyt uważa się za zakończony, jeżeli wszystkie działania opisane w planie audytu zostały wykonane oraz zatwierdzony raport z audytu został przesłany do audytowanego. Po zakończeniu audytu następuje etap związany z przeprowadzeniem działań poaudytowych. Wnioski z audytu mogą wskazywać na potrzebę podjęcia działań poaudytowych, np. działań korygujących, zapobiegawczych lub doskonalących. Działania takie są zwykle określane i podejmowane przez audytowanego w uzgodnionym terminie, natomiast weryfikacja zakończenia i skuteczności tych działań może być częścią następnego audytu.
Typowymi działaniami poaudytowymi są korekcje, działania korygujące i działania zapobiegawcze. Korekcja jest to takie działanie, które ma na celu wyeliminowanie wykrytej niezgodności. Działanie korygujące jest to z kolei działanie, które ma na celu wyeliminowanie przyczyny wykrytej niezgodności lub innej niepożądanej sytuacji. Natomiast działanie zapobiegawcze jest to działanie, które ma na celu wyeliminowanie przyczyny potencjalnej niezgodności lub potencjalnej sytuacji niepożądanej. Działanie zapobiegawcze jest podejmowane w celu zapobieżenia wystąpienia niezgodności, podczas gdy działanie korygujące jest podejmowane w celu zapobieżenia ponownego wystąpienia niezgodności. Mam nadzieję, że materiał przedstawiony w dzisiejszym odcinku był pomocny i ułatwi zrozumienie terminologii dotyczącej audytu, zasad audytu oraz etapów audytu.